Dzień dobry, dzień dobry, albo dobry wieczór. Smacznej kawusi. Jebać kapusi. To miejsce zbadamy sobie zaraz. A, faktycznie, czekaj, ta. Nie no, przyznam wam się, że jestem tak dojebany. Szczerze to nie wiem, gdzie ten Wiesz, kurwa, ty swoją szeregowy kac. Koks, koks. Ja pierdolę. Czasami idzie się... No kurwa, to było nieprzyjemne. Dzień dobry, mam nadzieję, że żaden niemiły... No i kurwa jest, no. No, takie te rzeczy tu są, powiem wam szczerze. Zaraz zdechnę, kurwa. Dobra, trzeba powyrzucać, kurwa, większość z tych rzeczy, które wziąłem. Dobra. No, ale mi to wystarczy, jestem szczęśliwy. OCD zaspokojone. Jestem w takim razie ciekaw, skąd ten naukowiec miał tę kartę. No, ten najemnik w sensie.
Nie no, bo to faktycznie po prostu mogą to być najemnicy, bo każdy se może wziąć taki kombinezon, jaki oni mieli. Co jest? Gdzieś tu są zombiaki, kurwa, znowu? No i w ogóle... Ech, kolejni wyjebani. Niestety.
Передайте полковнику, я нашел одного из ваших ребят.
Baza? Znalazłem jednego z waszych.
Похоже, он подорвал себя гранатой.
Wygląda na to, że sam się wysadził granatem.
Признаков перестрелки и других следов боя не обнаружено.
Nie ma śladów starcia ani ataku. Tu Kowalski. Przyjąłem, majorze. Dobre wieści. Mamy dokładne współrzędne źródła zakłóceń. Sygnał pochodzi z budynku przedszkola.
Dobra. Ale ta broń jest kurwa przyjemna. Ja pierdolę. Witam, panie budynek przedszkola. Ale będzie boom. I rozjebało. Jak widzieliście, wybuch był z tyłu, ale to tam już mało co ważne. O nie, kurwa, ważne jest to, że... Ważne jest to, że ja nie będę mieć... Jak... O, widzicie, o, to trzeba rozwalić to. Kurwa, ja nie będę mieć jak tego po prostu to rozjebać. Chyba. Nie, dobra, będę mieć. Nie, to nie tak się włączy. <laughs> V, V, dobra. F5 zrobię. No i po problemie.
Witaj, kurwa. Poruczniku Rogowiec. Majorze, Bogu niech będą dzięki. Jestem uratowany. Jak tu wylądowałeś? Nie chce mi się czytać. Ale on tu ogólnie gada, że coś go kontrolowało. No kurwa, coś kontroluje te umysły w tej Prypeci. Coś kontroluje umysły w tej Prypeci.
To naprawdę ty?
Ого, вот это да!
A niech mnie.
Неужто вернулся? Мы уж думали, все, не увидим больше нашего доктора.
Zaczynaliśmy się martwić, że więcej doktorka nie zobaczymy.
Так что все-таки случилось?
No więc, co się stało?
Да, было случай.
To długa historia. Opowiem innym razem.
Ладно.
Dobra. Dzięki za pomoc.
Спасибо за помощь.
Tak przy okazji, pułkownik chciałby cię widzieć.
Там полковник просил к тебе зайти.
Pójdę do niego.
Да, еще. Гарик ушел на станцию Янов.
Aha, Gary wybiera się do Janowa po zapasy.
Пополнить запасы.
Kazał przekazać, że wróci dopiero za kilka dni.
Просил передать, что несколько дней его не будет.
Kapuję.
Так что, ты где был?
Powiedz, gdzie byłeś? I tak nie uwierzysz, ale niech ci będzie.
Не поверишь. В холодильнике.
W lodówce.
Ха, нифига себе!
A to dobre.
Нет, такого я еще не слышал.
W lodówce?
Надо же, в холодильнике.
W jakiej lodówce?
No i powoli mamy endgame.
Gdzie? Ciekawe, co ty byś znalazł w takim stanie. W jakim języku?
Gary se poszedł.
Nie do końca wiem, jak ci to opisać.
No nie mamy przewodnika, który by nas poprowadził. Wyprowadziłby nas z Prypeci. Gdzie jest kurwa ten... A, ja pierdolę, tu jest.
No i? Słucham.
Вышел на связь начальник штаба.
Złożyłem dowódcy bazy raport sytuacji i podałem wszystkie zebrane informacje.
Я доложил обстановку, передал собранную информацию. Вертолетов пока не будет.
Przez jakiś czas nie będzie wsparcia śmigłowców.
Нам предлагают закрепиться на занятых позициях и ждать распоряжений.
Polecił ufortyfikować pozycję i czekać na rozkazy.
При штабе сейчас состоят наблюдатели из СБУ, так что ты сможешь поговорить со своими.
W bazie są obserwatorzy SBU, więc niedługo będziesz mógł pogadać z przełożonymi.
Товарищ полковник, недалеко от базы обнаружен источник радиосигнала.
Pułkowniku, wykryliśmy sygnał radiowy pochodzący z bazy.
Передача зашифрована, оперативно расшифровать не удалось.
Transmisja jest zaszyfrowana i nie możemy jej rozgryźć.
Координаты имеются, лейтенант?
Macie współrzędne?
Так точно имеется, товарищ полковник.
Tak, mam.
Но сигнал периодически исчезает, и его источник движется.
Ale sygnał jest przerywany i porusza się.
Опять монолитовцы?
Znowu monolit? Sprawdzę.
<clears throat> Przepraszam, już jestem, już jestem. Co jest, kurwa? Kim ty jesteś? Ktoś mógłby mi powiedzieć, co tu się odpierdala? Z tą grą? Serio, kurwa. Aha.
Odłóż broń.
Czyli ty się, kurwa, znalazłeś? Dobra, czyli ty żyjesz normalnie, słodko. No kurwa. Dobra, ty żyjesz.
Czego chcesz?
On żyje. Wano i tak jakby mi się nie zbagował wcześniej, to i tak by teraz zniknął i poszedł. I poszedł z Garim. Okej. Na co ty kurwa czekasz, powiedz mi? Ja pierdolę. Jak się... Jeżeli...
Sygnał wrócił. Przesyłam współrzędne.
Czekajcie, bo mi się... No, miałem mówić, że jeżeli... Kurwa.
Nie wiem nawet, co ja pierdolę. Poczekajcie. Bo się wkurwiłem się na tą grę. A, no właśnie. Jeżeli nie będę mieć wszystkich dobrych zakończeń, według mnie dobrych, bo jest tam kilka takich, które wiadomo nie muszą być dobre.
Schowaj broń.
Zamknij ryj. Ja widzę, że się zbugował, bo jest nieprzyjazny.
Sygnał zniknął.
To wam puszczę po prostu z YouTube'a.
Wrócił. Jest zaraz obok was. Nikogo nie widzę. Jest blisko i przesuwa się w stronę bazy. Jest pod ziemią. Majorze, tu Kowalski. Lepiej wracajcie, musimy się przygotować do natarcia wroga. Tym razem dranie nie zaskoczą nas ze spuszczonymi spodniami.
Oho, i teraz zniknął. Ja pierdolę. Ta gra jest upośledzona. Ja czy będzie 5? No jest 5, kurwa. Pierdolę.
Nie strzelać. Idę do głównego wejścia. Ktoś ty.
Я стрелок.
STRIEŁOK.
STRIEŁOK.
Leczyłeś mózgozwęglacz?
Было дело, только план не сработал.
Tak, ale mój plan nie wypalił.
Я пришел встретиться с вашим начальством.
Przyszedłem pomówić z waszymi dowódcami.
У меня есть информация, которая поможет взять под контроль и уничтожить зону.
Mam informacje, które pozwolą wojsku zająć i zniszczyć zonę. Zaczyna się emisja. Chodź, pomówimy w środku.
Sądząc po zapowiedzi Stalkera 2 teraz i 10 lat temu chyba nie udało mu się.
Mamy problem. Nasze śmigłowce spadają z niewyjaśnionego powodu.
Пока эта самая причина не выяснена, вертолетов больше не будет.
Dopóki tego nie zbadamy, nie będzie wsparcia lotniczego. Teraz do granic zony możecie dotrzeć tylko na piechotę.
Придется идти до края зоны на своих двоих.
Причина самая простая.
Powody są oczywiste.
В воздухе, особенно ближе к центру зоны, аномалий не меньше, чем на Земле.
W powietrzu wisi masa anomalii. Szczególnie w centrum zony.
Да у нас была подробная карта пролета мимо аномалий.
Mieliśmy mapę z bezpiecznym korytarzem powietrznym między anomaliami, a śmigłowce miały układy zabezpieczające przed emisjami.
Вертолеты под завязку чинили защиты от выбросов.
To dziwne.
Странно. Странно, что вы еще не заметили.
Mówisz, że nie zauważyłeś, że po emisji anomalie się przemieszczają?
После выбросов расположение аномалий обычно меняется.
Niektóre znikają, a w różnych miejscach pojawiają się nowe.
Некоторые рассасываются, зато появляются новые.
Przez co ta twoja mapa staje się bezużyteczna.
Ваша карта устарела еще до записи на диск.
Ясно.
Czyli o to chodzi.
И что теперь?
Co?
Выбросы не происходят подряд, один за другим.
Emisje nie zachodzą jedna po drugiej.
Если вы сможете просканировать местность сразу после выброса и засечь расположение аномалий, до следующего выброса вертолеты успеют забрать всех.
Jeżeli przeskanujesz teren i namierzysz anomalie, śmigłowce będą mogły nas bezpiecznie zabrać. Jeżeli wylecą zaraz po emisji.
Musimy jak najszybciej powiadomić bazę.
После выброса я
Zawiadomię dowódców zaraz po emisji.
Лейтенант,
Poruczniku, nawiążcie z nimi łączność jak najszybciej.
Есть,
Tak jest.
Dobra. Jak to kurwa przeciążony? Dobra, ty wróciłeś. Cieszy mnie to. No i pak. W drodze tutaj znalazłem schowki twojej grupy. Czy notatki. Dziękuję, Duch i Kieł. Byli moimi przyjaciółmi. Razem zdołaliśmy przejść koło zwęglacza i dotrzeć do czarnobylskiej elektrowni jądrowej. Niestety obydwaj zginęli. Po powrocie rozdzieliliśmy się. Ja byłem ranny i zostałem z doktorem na bagnach. Więcej ich nie zobaczyłem. Niedługo później dowiedziałem się, że Kła zabili najemnicy, a duch zginął, bo zaufał naukowcom. I ciało ducha mamy... Mamy w cieniu Czarnobyla. A czy jest ciało Kła? Nie powinno być, bo z Kłem jest właśnie coś takiego, że go gonił ten właśnie najemnik. I właśnie się podejrzewa, że jest to ten Szrama z Czystego Nieba. Googluję teraz. <clears throat> Googluję teraz właśnie o Kle. Informacje.
Do emisji. Kiryłow, łączność z bazą.
Так точно.
Przyjąłem.
Центр на связи.
Baza na linii. Pułkowniku, dlaczego łączność siadła? Przez emisję.
Выброс, товарищ генерал.
W jej trakcie nie da się nawiązać łączności.
Во время него связь невозможна.
Dobra, słuchajcie. Operację Tor Wodny przejmuje SBU. Jest tam major Diegtiarow?
Да.
Tak. Od tej pory on dowodzi. Powiedzcie mu, żeby był w pogotowiu. Ktoś z bazy niedługo się z nim skontaktuje.
Вас понял.
Przyjąłem. Majorze? Słyszycie mnie? Tu Diegtiarow.
Здесь майор Дегтярев.
Słyszę was.
Связь хорошая.
Dobrze. Od tej chwili odpowiadacie za ukończenie operacji Tor Wodny. Kowalski i oddział ogończy będą wam pomagać. Składajcie meldunki.
На данный момент удалось получить документы об экспериментах на территории зоны.
Zdołałem zdobyć dokumentację eksperymentów przeprowadzanych w zonie. Ponadto skontaktował się z nami stalker, który był w centrum.
Кроме того, к нам пришел stalker, который побывал на ЧАЭС. Кличка Стрелок.
Nazywa się STRIEŁOK i chce z nami współpracować.
Он готов с нами сотрудничать.
Przyjąłem. Zgódźcie się na współpracę. Znacie przyczyny awarii śmigłowców?
Есть. Я получил достоверные данные, сведения Стрелка только подтверждают.
Tak, mam dane, a informacje Striełoka je potwierdzają.
Вертолеты были поражены аномалией, расположение которых изменилось во время выброса.
Śmigłowce wpadły w anomalię, gdy ich położenie zmieniło się wskutek emisji.
Это не было учтено при составлении карт перед операцией, поэтому десант и погиб.
Mapa anomalii wydana pilotom okazała się bezużyteczna. Dobrze. To znaczy, że mamy czas do następnej emisji. Zabierzemy was razem ze Stalkerem z punktu B28. Oddział ogończy zostanie ewakuowany z wami. Ptaki już lecą. Bez odbioru.
Ну что, бойцы, все уловили?
Słyszeliście wiadomości?
Слушай мой приказ. В пути не расходиться, держаться группой.
Jak już ruszymy, trzymajcie się razem i chrońcie Stalkera.
Stalkera беречь как зеницу ока. Вопросы есть?
Jakieś pytania?
Ну и отлично.
Przygotować się do wymarszu.
Готовимся к отправке. Майор, можно тебя на пару слов?
Majorze, mogę na słówko?
No i tak to jest, kochani. No. Kończymy. Kończymy serię. To też będzie dłuższy odcinek, bo tak. Dobra, dawajcie, wyruszamy. Na napierdalankę z nimi.
Oddział, ruszamy.
O nie, jest kurwa późno w nocy, a ja... Poczekajcie chwileczkę. Albo zakończymy, wiecie, zakończymy ten odcinek. Kurwa. Zakończymy ten odcinek. Ja poczekam, albo się prześpię. Poczekajcie.
Słyszeliście wiadomości?
Слушай мой приказ. В пути не расходиться.
Jak już ruszymy, trzymajcie się razem i chrońcie stalkera.
Беречь как зеницу ока.
Jakieś pytania?
No, nie mogę iść spać z tego, co chyba.
Przygotować się do wymarszu. Majorze, mogę na słówko?
Bo jakbym mógł, to gdzieś pewnie tutaj, co nie? A teraz... Nie mogę. Wow. No, także trzymajcie się. Do następnego odcineczka.